E, co to jest za kropka z tyłu całkiem?
Zdimowali, są na pingu. Atakują, podchodzą ci D N W.
Oznaczam wam ich choja jak coś.
Zbijmy mopka.
Dobijcie tego mopka.
Już, już na, na czynele już
Podchodzą, uwaga. Dewki walnijcie, dewki na front, dewki na front, dewki na front, dewki na front, podejdźcie na most, na most, na most, wejdźcie na most, wejdźcie na most. I głęboko wejdziemy, głęboko, za mostem na S E, za mostem na S E, za mostem na S E, za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Walnijcie w to, co na most, to co na most, to co na most i przelewajcie się na nich na S E. Przelewajcie się, przelewajcie się.
Bedrock
Przelewajcie się, przelewajcie się. Bądźcie gotowi na dewki, dewki, za chwilę będą dewki, za chwilę dewki. Rozstakujcie się, rozstakujcie się, rozstakujcie się, rozstakujcie się. Jeszcze. Nie, zjebali to całkowicie. Puszujcie ich na E, puszujcie ich na E, puszujcie ich na E, puszujcie ich na E. Za ile macie cedeki?
Już mam. Już mam.
Sprężam na koronkę za cztery, za trzy, za dwa.
Ja,
Czekajcie, Arkan. I sprężam. Walnijcie na mnie, walnijcie na mnie, walnijcie. Ładny staczek.
Ale
Dobra, i puszujcie dalej N E, puszujcie dalej N E, puszujcie dalej N E, puszujcie dalej N E. Będą szukać, będą szukać, będą szukać, mają cedeki. Uważajcie tam na froncie całkiem.
Def, def, def.
Jest git, zbiłem potę, jest okej, zajebiście. Idziemy, idziemy.
Puszujcie cały czas, puszujcie ich na E, puszujcie ich na E.
Jest
Za ile, za ile cedeki? Dobra, zbieram za cztery, za trzy, za dwa. Pod drzewem, pod drzewem, pod drzewem, pod drzewem, pod drzewem, pod drzewem, pod drzewem. Puszujcie, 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 puszujcie. Przepalcie się, przepalcie się, za mało depsa troszkę mamy, przepalcie się. Bądźcie gotowi na dewki, szukają.
Ja bez
Bądźcie gotowi na dewki, bo szukają.
Ale kurwa.
Ale mnie
Ale G A dojebane. O,
Jest, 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 Sedek.
Dobra. Będzie na N S za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Walnijcie w to, walnijcie w to, walnijcie w to. Chuj, ryzyk poszedł. Puszujcie na N W, puszujcie ich na N W, puszujcie ich na N W. Gamnation może zginąć, Gamnation może zginąć, oznaczyłem wam go. Odhealowali. Dobra, bądźcie gotowi znowu na dewki. Uważajcie na tym Waterbridge'u. Waterbridge to może być dev choke. Poczekajcie, nie przejdźcie, nie przechodźcie, nie przechodźcie, nie przechodźcie, nie przechodźcie. Będą tutaj szukać na Waterbridge'a. Poczekajcie. Na S E, odliszujcie na S E, na S E bardziej, na S E, odliszujcie, na S E, odliszujcie, niech podejdą, niech podejdą. S E bardziej, S E, S E. Dewki na front dajcie, def, dewki na front. Dobrze, piękny arkan. Wchodźcie na most, na most, na most, na most, na most, na most. Będę szukać za trzy, za dwa, za jeden, N W od mostu, N W od mostu, N W od mostu. Puszujcie cały czas N W, puszujcie dalej N W, puszujcie dalej N W. Bądźcie gotowi z dewkami, będą zaraz walić C D K.
Nie mam many.
Już spalili chyba.
Ale mnie zlagowało. Dewki na front dajcie za chwilkę. Będą szukać? O kurwa,
Za trzy cedek, za trzy cedek. Jest cedek.
Pamiętaj, że my jesteśmy trochę bez many.
Ja też jestem bez many. Cofnijcie troszkę S K, odliszujcie troszkę S E, odliszujcie troszkę S E.
Za długo, za długo.
Tak, odliszujcie troszkę S E. Bądźcie gotowi na C D K cały czas od nich. Próbuję ich zbejtować.
Zamyka nas na Waterbridge'u jeden.
Przejdźcie S W, S W, S W, S W, S W, S W, S W. Dewki dajcie na front.
Jest git, jest git.
Dobra. Obijajcie tylko Q, obijajcie tylko Q.
Demonki spali.
Nie gońcie ich, nie gońcie ich, nie gońcie ich. Nie mamy, za, za, nie mamy wystarczająco many. Chodźcie bardziej S W, chodźcie bardziej S W, chodźcie bardziej S W. No ja też nie.
My mamy.
Dobra, spróbuję sprężyć za trzy sekundy. Na mnie za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Walnijcie na mnie, na, hoj, na tego hoja ich. Bądźcie gotowi od razu z zetkami, hoj będzie od nich szukać. Ich hoj jest na naszych tyłach, ich hoj jest na naszych tyłach, więc uważajcie. Dewki walnijcie jeszcze na front. Odercie to na froncie. Odercie na froncie, odercie to na froncie. Ja, dobra. Podejdźcie bardziej na W, podejdźcie bardziej na W, podejdźcie bardziej na W. Zobaczcie, to jest na tył, zobaczcie na tył, zobaczcie, to jest tył, zobaczcie to z tyłu, zobaczcie to z tyłu. Chodźcie na W, na W, na W, na W, na W.
Próbuję uciec. Daję ci Rycka, masz Rycka, masz Rycka.
Kurwa, nie.
Spokojnie.
Bądźcie gotowi z dewkami, będą szukać.
Def.
A nie mam kogo bić. Nie, na razie nie ma co defek.
Jak coś.
Dobra, walniemy znowu w E. Będę ich sprężać za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Próbujcie walnąć. Ładnie, ładnie, ładnie. Ich demka, demonka się, przepa- się spaliła prawie.
Potrzebuję
Kurwa, nie mam, nie mam kogo uderzać pod manę.
Całkowicie nie mam many.
No, Wix nie ma.
Uwaga, dewki, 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 dewki.
Musi odpulować Blight bez many.
Chodźcie na W, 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 chodźcie na W. Chodźcie na W.
Kery jakieś tu są.
Stopery niech tu trzymają, stopery niech tu trzymają. Na W, na W, na W.
Nas więcej kurwa jest, no co za pojeby.
Bez kitu. Teraz golema mają.
I to w chuj, tak.
A to co innego w ogóle.
Nie.
Nie, to są kurwa ci no. Nie wiem, co oni tu odpierdalają.
Wracają Szefito.
Walnijcie dewki. Szefito. Nie, Sigma. Odej, odejdźcie bardziej na S W, odejdźcie bardziej na S W, na S W, na S W, na S W, na S W,
On od dołu w ogóle kogoś horda, tak? Zobacz.
na S W, na S W. Ile tego się zrobiło, kurwa?
I w górę masz jakieś party drugie.
Chodźcie. Walnijcie dewki na front za chwilę, walnijcie dewki na front, dewki na front, dewki na front, dewki na front, dewki na front. Odkajtujcie to troszeczkę bardziej na W. Odkajtujcie to jeszcze trochę na W. Odkajtujcie to jeszcze na W.
Co to jest za druga ekipa tam z tyłu całkiem?
Savage Horde, mam...
Są pekerzy.
Tak, ale mam wrażenie, że są z nimi trochę ugadani.
Dobra, spuszujemy ich teraz na E. Zużyli N, chodźcie na E, na E za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Walnijcie głęboko na E. Dobrze, pięknie, i prze, przepuszujcie ich, przepuszujcie ich, palcie się znowu na nich, palcie się znowu na nich. Siroko odleczcie. Za ile cedek znowu? Za ile cedek znowu?
dziesięć.
Dobra, będę teraz na E ich tutaj szukał. Na E. Uwaga, dewki na froncie, dewki na froncie, dewki na froncie.
Sidera odlecz, Sidera odlecz.
Wiem potkę. Dobra, i będę szukał ich tutaj na S C za cztery, trzy, dwa, jeden. Tutaj na S C, tutaj na S C, tutaj na S C, tutaj na S C. Walijcie to. I puszujcie, i puszujcie, mają zamieszanie. Kurwa, jebany G A.
Regirować?
Mm, nie wiem, czy to zdążysz dojechać w ogóle. Nie, spróbujemy jeszcze z tym, co... Ile mamy? Kurwa, mamy trzy D P S y. No, zliszujcie to na W, zliszujcie na W, zliszujcie na W, zliszujcie na W, całkowicie na W, całkowicie na W, całkowicie na W, całkiem W, całkowicie W, całkiem W.
Ale
Full lisz, full lisz, full lisz, full lisz.
Okej.
Full lisz, my już tego nie zrobimy, mamy trzy D P S y.
Lutowaliście ciałka?
Całkowicie zliszujcie na W.
O Boże.
Jestem żabą.
Ja pierdolę. Będę musiał tutaj poświęcić e, te tanki, mi się zdają.
Idź, idź, idź.
Resztą cały czas liszujcie, liszujcie, liszujcie cały czas.
Wiem potę.
Te tanki niech trzymają, reszta po prostu niech liszuje na W.
Palcie buty of C D, palcie buty of C D jak najdalej jesteście w stanie.
Nie mam jak palić.
Dobra.
Wszystkie skille też movementowe.
Nie, zła kurwa ustawka, jak tam z dwudziestu jest teraz.
No
Procentów ciągle nie mieli.
No ale kurwa, no dojeżdżają cwele jeszcze, kurwa te szczury, wiesz, od pleców cały czas ten heavy mace napierdalał, nie wiem.
No tak.
<laughs> Ale ich już dużo więcej było.
No tak, no i tam nie było kurwa trzynastu, no tak jak napisał, nie? Co poradzić?
Ich były dwie dychy.
No. Na koniec już.
czterech mnie zabiło.
Nie wiem.
Oj tak.
Padam.
No jakieś jed... jedne hellfire'ki i byśmy tam wipili ich.
dwadzieścia cztery asysty, nie?
Na asysty to nie patrz.
Aż się wjebałem kurwa w kombata, nie? I to w tak przepiękny sposób, że ja pierdolę. Żebym zmisklikował jebaną demonkę.
To powrót do miasta, Albo R K.